Wspinam się, bo chcę być lepszym Polakiem, lepszym ojcem, człowiekiem. Wspinam się z miłości. Z miłości do żony, do syna, do gór. I w górach wspinając się przełamuję swoje słabości. Odkrywam tajemnice, oddając się opatrzności ducha gór, gdzie jestem kompletny. Dochodzę, dochodzę i zwalczam to szaleństwo, żeby znowu być normalnym człowiekiem. Najgorsze w wspinaniu jest spadanie. W wielu przypadkach powoduje śmierć. Śmierć tragiczną w bólach spowodowaną żebrami, które wbijają się w twoje ciało, rozszarpują ci od środka jak kły kojota, który wbija swoje zęby w małego bizonka, rozrywa go i rozrzuca po skałach w odległości 100 metrów. Gdzie spadasz, a przy uderzeniu następuje przemieszczenie miednicy w stronę góry, głowy, gdzie głowa chowa się w...
Chyba panu Władkowi już dziękujemy. Podobało się?